Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na Magu i dzisiaj jest ostatni dzień lata w Shakesie. Dzisiaj podsumujemy sobie te całe wakacje, więc mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do końca, bo myślę, że będzie odcinek dosyć ciekawy. No i oczywiście zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, komentarza, subika, jeśli go jeszcze nie macie. I oczywiście zachęcam do wbijania w linki w opisie, czyli Fundusz Wsparcia i Discord dla widzów. Nie ma co przedłużać, lecimy, no bo tutaj już nam się wykopał klejnot z rana i musimy go odebrać. No tutaj odbieramy oczywiście pieniążki z warty, o ile odbiorą. No widzę, że odebrały się, ale nic się nie chce zmienić. Dobra, więc zobaczmy tutaj, co się dzieje. Czyżby serwer akurat teraz nie chciał nam dać nagrać odcinka? Mamy 5 grzybów. No dobra, to już jest coś. Tutaj też nam się coś pokazało. Serwer nie odpowiada przez chwilę, ale już chyba powinno być wszystko ok. Więc trafiłem w idealny moment, bo wcześniej działało wszystko idealnie. No więc dobra, zaatakujmy sobie kogoś na arenie. Może tutaj tego maga. Nie będzie raczej z nim problemu. Zobaczmy plakat. Piwa w karczmie, więc spoko, więc możemy sobie wrzucić jakiś item do rozmontowania. Powiedzmy, że to będą te rękawice. Rękawice 900, więc on do rozmontowania. Więc od razu rozmontujemy, to od razu wyrzucimy. 200, 200, 300, to 300 to na pewno od razu idzie do kowala, tutaj do kociołka idzie pasek i ten pasek też idzie do kociołka, to idzie do rozmontowania, to też może iść do rozmontowania i teraz 204 może iść do rozmontowania i już jesteśmy praktycznie troszkę bardziej szczęśliwi, mamy troszkę więcej miejsca i tutaj też nam się zrobiło jeszcze jedno miejsce, więc możemy przerzucić nawet ten pierścionek tutaj. Niech on nam tutaj sobie leży. Jakoś to mamy w miarę sensownie ułożone. W zbrojowni nie ma nic ciekawego do kupienia. Tutaj nam jeszcze brakuje bardzo, bardzo dużo odłamków, żeby cokolwiek postawić, więc idziemy dalej. Tutaj nic nie ma do kupienia, więc idziemy już po prostu na awkę. 3 piwa w karczmie, więc zrobimy to w miarę sprawnie.
No i teraz co? Mamy przerwę na reprezentację, więc nie ma za bardzo o czym opowiadać. Nie ma spotkań. Nie było co oglądać zbytnio. Zresztą byłem na weselu przez ten weekend, więc też nie miałem jakoś czasu, żeby to oglądać. Jedyne co to mogę wam powiedzieć, że Juventus przegrał z Empoli i z Beniaminkiem 1-0. Coś złego się dzieje w Juventusie. Mam nadzieję, że w miarę szybko znajdą wspólny język, że tak powiem. Jakoś to ogarną. Właśnie a propos, musimy zakręcić jeszcze kołem najpierw, bo musimy zrobić jakąś walkę petów. 9 grzybów, sporo odłamków, 12 grzybów, 15 grzybów. Będzie 18? Nie będzie, ale i tak jest naprawdę super. To idzie tu, to idzie tu, to zamienimy tak. I jest ładnie, bardzo ładnie. Możemy sobie wrócić tutaj, nakarmić naszą dzyńkę 3 razy. Trochę jedzeń nam tutaj wypadło, ponikoni. Oczywiście też. Tutaj ping-pong. Cieszę się, że mamy trochę tutaj jedzeń, egzotik, powiedzmy. Idziemy sobie na nim, żeby tutaj już dokarmić naszego cząpika i możemy wracać do awki. Więc tutaj naprawdę przez ostatni czas dosyć fajnie leciało jedzonko, więc jestem zadowolony. Może nie z każdego żywiołu tak idealnie jedzonko leciało, ale mogę być jakoś w miarę zadowolony. Bardziej, że dziennie coś tam karmię. Nie jest jakoś tam bardzo tragicznie. Myślę, że sobie tutaj przez jakiś czas na pewno bardzo ładnie będzie radzić. Najważniejsze to teraz starać się wygrywać wszystkie walki, nie robić sobie żadnych tutaj bullshitów. No bo to by było dosyć, dosyć przykre dla nas, nie dostając jedzeń. Ale wiecie, jak to jest. To mimo że człowiek się stara i robi wszystko tak, jak powinien, to gra stwierdzi, że o nie, nie, kolego, tak być nie może. I niestety, ale nie pozwala ci na piękne wykarmienie pupili, nie pozwala ci na piękne przyjmowanie Teraz dostaję takie słabe te misje, że po prostu aż szkoda je brać, no ale trzeba, żeby przerolować na następne. Zobaczcie, znowu same siódemki, same dziesiątki i nic jeszcze w środku. Tutaj przynajmniej jakaś czerwona, dosyć fajna, że piątka, ale no cóż, nie można mieć wszystkiego. Tutaj jakiś kolejny item nam wypada. Znowu piątka za 16, to chociaż jest trochę lepsza. Dwójka za... Weźmiemy to, bo tutaj w razie coś to sprzedamy ten pierścionek i będziemy na plus. I już pierwszy pasek jest za nami. Dostaliśmy jeszcze jabłko. Tu możemy nakarmić się browarkami. Odbieramy sobie plakat. Dwójka za 16 czerwona bierzemy. Piątka za 16 też oczywiście możemy wziąć. Jest klepsydra. Za tydzień, z tego co wiem, za tydzień, no, w weekend ma być event Expa i event klepsydr, więc to też bardzo przyjemne dla nas być może będzie. Może dostaniemy jakieś klepsyderki, żebyśmy mogli tutaj poszaleć troszkę bardziej. Będzie szansa trafić coś u hazardzisty ciekawego. Co ciekawe, może nie powinienem tego mówić, ale ostatnio na wojowniku udało mi się wygrać 125 klepsydr, więc miło by było, gdyby tutaj też się udało. Oczywiście nie będzie to jakieś bardzo, bardzo łatwe. Nigdy nie jest łatwe. Zwłaszcza, że podejrzewam, że gra mnie tak uwielbia, że i tak mi nie dała trzech poziomów. A nie dała mi tylko jeden. Na szczęście innym też dała tylko jeden. Tutaj na tej postaci, na tym serwerze. Więc nie jest najgorzej. No, istnieje tylko szansa, że jeśli bym dostał te trzy poziomy, no to bym miał jeden poziom przewagi. To mógłbym się skupić już typowo na goldziku. Tak to zawsze będę z tyłu z tym goldem, z tym expem, przepraszam. A tak to też byśmy mogli troszkę nadrobić, jeśli byśmy mieli level wyżej, to tego golda byśmy zsypali więcej. A tak niestety cały czas ale tracimy. No i ciężko będzie dogonić lutenanta, ale oczywiście nie poddajemy się. Starać tutaj do samego końca mojego gry tutaj, a nie przewiduję na razie jeszcze kończyć, więc powolutku do celu.
Piątki z tą bronią. Dwójka za 12. Siódemka. Dosyć fajny expik. Powiedziałem, że bardzo udane zakończenie wakacji. Robię po prostu awkę, ale zaraz zobaczycie, przejdziemy do tego, co tutaj się wydarzyło na tym koncie, że uznałem to, że to jest bardzo udane zakończenie wakacji. Zaraz tutaj wszystko pokazuję. Myślę, że będziecie lekko zaskoczeni, ale też się ucieszycie. Ja się na pewno bardzo, bardzo cieszyłem z tego faktu. Dobra, coś wrzucili. Może powiedzmy, że wyrzucili to i to. I mam nadzieję, że dwa miejsca nam tutaj w zupełności wystarczą. Mamy pasek do kociołka. Szkoda, że za 2 miliony, ale zawsze coś. Tutaj bierzemy piątkę. Dwójeczka za 12. Pięknie. I właściwie powiem Wam też, że właśnie dzisiaj kończy się, to się kończy, no daily się nie kończy, może tak, bo będzie mi troszkę ciężej robić to daily, ale przez 3 miesiące robiliśmy daily, praktycznie codziennie robiliśmy daily, no to nie jest zbytnio pięknie konstruowane zdanie, ale jakoś sobie tutaj dawałem radę, raz lepiej, raz gorzej, raz musiałem nagrać coś na zapas, raz nie, ale jakoś to zeszło, że 3 miesiące nagrywamy tutaj codziennie, wrzucamy jakiś filmik na kanał, więc powinno być fajnie. Dla mnie jest naprawdę fajnie, mam nadzieję, że też tutaj już mamy 317 subów z tego, co widziałem, więc ja jestem mega, mega zadowolony. Oby tak dalej, oby te suby rosły, oby teraz dojść do 320, a później zobaczymy, jak to się będzie rozwijać. Oczywiście też pamiętajcie, że zbieramy na tego nowego peceta, więc zostaje nam tylko cierpliwość i jak już będziemy mieć tego nowego peceta, to myślę, że te filmy też będą zdecydowanie, zdecydowanie lepsze. Więc tutaj też osobom, którym to przeszkadza jakość, myślę, że wrócą do nas, subów troszkę urośnie.
My tutaj już powoli kończymy aweczkę. Jakoś sobie tutaj damy radę. Oczywiście jak zwykle podczas nagrywania odcinka ktoś mi musi przeszkadzać. Widziałem, że telefon mi dzwoni, ale jako że nagrywam, no to w tym momencie nie odbiorę. Po prostu dokończę sobie awkę, zrobię to wszystko, co tutaj miałem zrobić i oddzwonię. No bo jesteście też bardzo ważni dla mnie, więc po prostu telefon nie dając, jakoś sobie tutaj z tym damy radę. Tutaj dwójkę, szkoda, że ta czerwona była siódemką, bo pewnie byśmy ją sobie tutaj przygarnęli. Dobra, tutaj piątka. Tu ogólnie nie mieliśmy dwójki na koniec, więc teraz przydałaby się jakaś dwójka fajna trafić z 11 piwka. No i chyba sobie tą dwójkę tutaj. I co? No i znowu nie ma. Dobra, więc weźmy tą piątkę i dajemy tutaj sobie jakąś radę. Możemy sobie ustawić wartę już na koniec na 10 godzin. I co? Wydajemy staty wytrzymałość, bo tutaj oczywiście jeszcze wytrzymałość dla nas jest dość ważna. Już niedługo też będziemy tą wytrzymałością kończyć na dość długi okres tutaj, bo zbliżamy się do tych 100 tysięcy wytrzymałości. No i pójdziemy sobie już na 160 tysięcy inty i zobaczymy, jak to będzie tutaj nam wyglądało. Właśnie chyba straciłem to, co miałem wam powiedzieć. No dobra, jak już tu wszedłem, no to tak, pokonałem Atenę. Mamy teraz przed sobą Herkulesa i oczywiście zapisałem to sobie, więc zaraz sobie to zobaczycie. Ale oczywiście najpierw sobie zaatakujmy jeszcze kogoś na arenie. Powiedzmy, że Xelta możemy sobie zaatakować. Możemy sobie zobaczyć, jak wygląda w tym momencie nasza topka graczy. Lieutenant 543, my 542, Hassel 542 i za nami daleko, daleko nic. Z tego co widzę, to później jest Isaku 537 i Little Giant 537, a za nimi jest jeszcze Guilds 535. I tak to mniej więcej wygląda to przejście, jeśli chodzi o level. No dobra, tutaj mamy to ogarnięte. Pokażmy sobie, zobaczmy sobie jeszcze raz, jak ta Atena padła. To będzie dosyć długa walka, więc akurat zdążę się napić wody i przygotować mentalnie do następnej walki pupili.
Barbar nawet ładnie zabrał prawie miliard. Maguś tutaj też ładnie krytami sadzi. Zabrał 2 miliardy, więc tutaj też bardzo pięknie wszystko siadło. Kunegunda. Kunegunda też miliard. No i nam zostały 2 miliardy, więc tak nam się idealnie praktycznie rozłożyło każdemu. Bardzo fajnie. Tutaj jeszcze piękny krytyk. I zwykłym hitem udało się pokonać Atenę. Dostaliśmy takie oto budki na wszystkie cechy, które poszły do rozmontowania. Więc jestem mega zadowolony. Więc tutaj mamy to ogarnięte. Pokazałem Wam. Oczywiście na Herkulesa jeszcze szans żadnych nie mamy, bo on ma 17 miliardów życia, więc myślę, że dość długo sobie jeszcze na niego poczekamy. Możemy sobie zobaczyć, czy uda nam się jakiegoś naprawdę fajnego krytyka walnąć podczas walki. 500 baniek to jest taki, powiedziałbym, dość średni krytyk. Chciałbym tu zobaczyć coś koło 800 milionów. To już będzie fajne. 500, 500. Sporo krytyków z jego strony, 738. O, nieźle, nieźle, nieźle. Tak najlepszą próbę do tej pory, jaką miałem, to zbiłem mu połowę życia. Więc i tak wydaje mi się, że jest nieźle. I powolutku do przodu. Zaraz będziemy sobie walczyć z nim już na śmierć i życie, że tak powiem, ale to podejrzewam, że pod koniec roku. Teraz możemy sobie zakręcić tutaj kośćmi u hazardzisty i myślę, że starać się zdobyć coś ciekawego. To samo dostałem co wcześniej z rzutów. Myślę, że będziemy walczyć o odłamki, będziemy walczyć tu o złoto i będziemy walczyć tu o klepsydry. W zależności czego będzie więcej. Tutaj się nie udało wygrać. Tutaj znowu będziemy musieli powalczyć o odłamki. Niestety też się nie udało. Tutaj 2 złota, więc możemy spróbować. Dobra, mamy milion. Dobry i milion. Zawsze na propsie. Tutaj pójdziemy sobie znowu w odłamki. Też się nie uda. Dobra, 5 klepsydr. 25 i będę zadowolony. Ma 25, więc próbujemy dalej. Tutaj mamy 3 odłamki. Może piątka? No, na pewno nie. Oczywiście, że nie. Tutaj złoto. Pójmy.
Znowu milion. Bardzo fajnie. Tutaj powiedzmy, że weźmiemy znowu odłamki. Też się nie udało, ale i tak wydaje mi się, że było dość ok. Więc tak to wygląda. Mamy troszkę ponad pół levela, więc teraz tak. Jak to wygląda sytuacja? Mamy prawie miliard, więc brakuje nam 500 milionów expa do levela. Jutro dostajemy 150 milionów i będzie nam brakować 350 milionów. Tutaj myślę, że dobijemy te 50 milionów przez te 2 dni, może nawet więcej. I tutaj za 3 dni, czyli akurat na następny odcinek będziemy mieć 543 poziom, a następnie 544 kalendarza. I w tym momencie prawdopodobnie będziemy na chwilę mieć taki sam poziom jak Lieutenant, więc będzie znowu bardzo fajnie, bardzo sympatycznie. Już myślałem, że wyprzedzimy go, ale teraz zauważyłem, że on jest bardzo, bardzo blisko już wbicia 544, więc go nie przegonimy, ale go przynajmniej dogonimy. Więc tak, możemy sobie teraz jeszcze zaatakować kogoś w walkach pupili. I tutaj ciężki przeciwnik 3300. Powiedzmy, że zaatakujmy naszą najsilniejszą wodą na ogień i zobaczymy, czy uda nam się go pokonać. Widzę, że znowu dostaję telefon, więc zaraz będziemy tutaj kończyć odcinek, żebym mógł sobie odebrać. Prawdopodobnie, skoro to już jest kolejne połączenie, to jest pewnie to coś ważnego, więc udało się wygrać. Możemy sobie nakarmić cząpa. Sprawdzimy tylko jeszcze tutaj, czy wszystko mamy zrobione. Walki na PD, później arena to też później, menadżer później. Możemy sobie w gildii podziałać, czyli zaatakować ośmiogłową hydrę. Możemy sobie włączyć jakąś walkę, powiedzmy z tą gildią i to tyle tak naprawdę. Mamy średni 441 poziom, więc też jest fajnie, fajnie, kombajnie. Tutaj też widzę, że dół zaczyna zbliżać się do 400 poziomu, więc też bardzo mi się to podoba. Więc tak naprawdę w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Trzymajcie się cieplutko, pamiętajcie o łapce i na razie.